Cześć wszystkim, z tej strony Aurora i dzisiaj porozmawiamy sobie o grze Horse Tales. Kupiłam ją na Steamie na promocji, lecz aktualna jej cena to jest sto czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Czy to dużo, czy mało? Mam nadzieję, że dowiemy się tego w tym odcinku, gdy będę ogrywać pierwsze dwie godzinki tej gry. I porozmawiamy sobie trochę, dlaczego ta gra może mieć takie mieszane opinie na Steamie. Zaczynamy sobie zatem nową przygodę i od razu startujemy z edytorem postaci. Nie jest jakiś on bardzo rozwinięty, ale wydaje mi się, że jak na taką grę całkowicie on wystarcza. Po zrobieniu naszej Aurory, która <laughs> nadal ma dziwnie <laughs> rude rzęsy i rude brwi, nie mam zielonego pojęcia dlaczego, nigdzie nie widziałam opcji, żeby to zmienić, wyruszamy na naszą przygodę. Początkowy cinematic jest całkiem ładny i zresztą obejrzyjmy go sobie razem w spokoju i ciszy, <laughs> bez mojego gadania w tle. No więc tak, klasyczna przygoda, jaką można było się spodziewać po takiej grze, czyli dostaliśmy jakiś kawałek ziemi na tej wyspie, musimy go odnowić i z jakiegoś powodu zalewani jesteśmy masą powiadomień już na samym starcie. Szczerze mówiąc, nie do końca mi to odpowiada, ponieważ ledwo znalazłam się w tym porcie i już mam jakieś t-shirty do odebrania w jakiejś szafie, której szczerze mówiąc bardzo długo w ogóle nie mogłam znaleźć, gdzie ona jest. I chyba przez cały ten gameplay koniec końców nawet jej nie znalazłam. Pierwszy N P C, z którym rozmawiamy, na szczęście bardzo szybko nam mówi już o kupowaniu konia i bardzo podoba mi się to, że jest to od razu na samym starcie, ponieważ w końcu jako gra o koniach, no to jedyne o czym myślimy, no to żeby w końcu mieć tego swojego konia. A oto i one. Mamy do wyboru jednego rumaka z trzech tutaj dostępnych koni. Nasz początkujący N P C mówi nam, żebyśmy sobie z nimi poprzebywali, pogłaskali, co jest rozwiązane całkiem ciekawą minigierką. I podjęli decyzję, który z tych koni nam najbardziej odpowiada. Oczywiście mój pierwszy strzał <laughs> musiał być błędny, ale już później zrozumiałam, o co tu chodzi i tak naprawdę to jest to tylko gra w próbowanie, który z klawiszy w tym momencie odpowiada koniu.
Wygłaskałam Molly, jeszcze stwierdziłam, że dobra, sprawdzę jej statystyki, chociaż tak naprawdę na ten moment to nic mi one nie mówią, jak to będzie wyglądało dalej w grze. Zgaduję, im wyższy numerek, tym wiadomo, koń będzie lepszy. Zerknęłam na wszystkie cechy, jakie ma Molly, a także jakie mają dwa pozostałe konie i stwierdziłam, że ten koń ma najwięcej pozytywów albo cech, które z tego, co zrozumiałam w tej grze, można poprawić i faktycznie można je poprawić po prostu jeżdżąc na tym koniu. No i podjęłam decyzję, tak, Molly to będzie mój pierwszy koń. Wybrałam się na pierwszą przejażdżkę i patrząc na to, jak mi poszło, nie było aż tak źle, tak myślę. Od razu możemy zauważyć, że na naszej trasie są różne materiały, które będziemy zbierać, aby rozwijać naszą, nasze rancho. I patrząc na to, jak sobie tutaj świetnie radzę <laughs> jeżdżąc na Molly, porozmawiamy sobie może o atmosferze, jaką ma ta gra. Coś, co mi bardzo przeszkadzało, to brak soundtracku. W tym momencie to, co słyszycie na filmiku, jest to muzyka, którą wrzuciłam specjalnie na potrzeby filmiku, bo gdyby nie to, to słyszelibyście prawie że totalną ciszę, tak jak na przykład teraz. Nie zrozumcie mnie źle, nie chcę oczywiście, żeby non-stop w jakiejś grze grała muzyka, ale prawda jest taka, że w tej grze akurat było to bardzo odczuwalne, gdy tak naprawdę podróżując po malowniczych krainach towarzyszy nam totalna cisza i ambient. Jest on oczywiście dość dobry. Tutaj nad morzem słyszymy oczywiście dźwięki fal, skrzeczące mewy. O, i w tym właśnie momencie, w trakcie gameplayu, dopiero pojawia się jakakolwiek muzyka. Uważam, że nie jest to zbyt dobrze wyważone i jednak bardzo duże okresy czasu spędzamy w totalnej ciszy, co jednak wydaje mi się, że nie jest odpowiednim zabiegiem dla takiej, można by powiedzieć, w trochę bajkowym klimacie gry. No nic, wyruszamy zatem w ciszy, aby obejrzeć w końcu naszą posiadłość. W trakcie drogi uczymy się dwóch mechanik, które będą przydatne w trakcie zwiedzania wyspy. Pierwszą jest pochylanie się, a drugą przeskakiwanie przez przeszkody. I teraz widzicie klipy, w których męczyłam się, żeby przeskoczyć to jedno drzewo. Nie wiem czemu, ale jakoś wyczucie odległości w tej grze sprawiało mi straszny problem. Gram w różne gry, nie tylko o koniach, ale też w różne inne gry o koniach. I w żadnej grze nie miałam aż tak dużego problemu, żeby wyczuć tą odległość między naszym koniem a przeszkodą.
Po pokonaniu bardzo trudnego drzewa w końcu dotarliśmy do naszego rancha. I zauważcie, że w trakcie tego krótkiego cinematika nasza Molly zmieniła się w jakiegoś innego konia. Najwyraźniej nasze rude brwi i rude rzęsy to nie jedyne problemy z włosami, <laughs> jakie ma ta gra. No ale zdecydowanie ten koń, który stoi właśnie za mną, to nie jest moja Molly. Zerkamy na nasze rancho i widzimy, że nie jest to to samo rancho, które nam zostało przedstawione na fotografii. Także już wiadomo, że gra będzie polegać na odbudowaniu tego rancha, prawdopodobnie zakupu bądź rozmnażania koni, żeby wypełnić to rancho. I klasycznie spodziewam się konfliktu z jakimś rywalem bądź rywalką, jak to w grach o koniach bywa. Wsiadamy zatem na Molly i zobaczymy, jak to rancho wygląda z bliska. Oprócz przeróżnych materiałów budowlanych odkryłam coś takiego jak skrzyneczki, w których też znalazłam jakieś schematy, które będą, zgaduję, wykorzystane później w odświeżaniu rancha, a także więcej materiałów do budowy. Rozmieszczenie ich na mapie też jest kolejną rzeczą, która troszeczkę nie za bardzo mi się spodobała, ale o tym porozmawiamy sobie trochę później w filmiku. Przedzierając się przez zarośla, natrafiamy na kolejną osobę, która pomoże nam się przedostać na drugą stronę. Jedyne co, musimy mu dostarczyć paliwo do jego piły spalinowej. No także zawrotka i wracamy do miasta. Są tu w takim razie klasyczne questy pod tytułem przynieś, podaj, pozamiataj. No ale można było się tego spodziewać niestety. Po drodze do miasta poznajemy kolejną nową pseudomechanikę, czyli budowanie. Na początku wygląda to bardzo prymitywnie, czyli tylko klikamy przycisk i budowla nagle powstaje. Ale później dostaniemy też do wyboru różne rodzaje danej budowli, na przykład różne rodzaje mostów, z czego będziemy mogli wybrać ten, który nam się podoba i na którego oczywiście będziemy mieć materiały. Po dostarczeniu paliwa magicznie ukazuje nam się odsłonięta droga do naszej posiadłości. I tak oto ona wygląda. Znowu zalani jesteśmy masą powiadomień o różnych nowych konstrukcjach. I w tym momencie zaczęłam się mocno zastanawiać nad tym, czym właściwie ta gra chciałaby być. Bo gdy widzę coś takiego jak zbieranie materiałów, budowanie różnych budowli i na dodatek jedna z tych budowli nazywa się Camping Survival, to od razu myślę sobie o tym, że no, budowanie bazy, coś w typie właśnie survivalu.
Tylko że to, co budujemy i właściwie później to to się potwierdzi, nie ma żadnego wpływu na to, jak fabuła przebiega. Ja w tej grze postawię sobie, zresztą to zobaczycie później, postawię sobie pewne cele, które chciałabym zrobić, ale tak naprawdę nie mają one żadnego względu na fabułę. I czy budujemy tu różne rzeczy, czy tego nie robimy, nie ma kompletnie znaczenia. No więc tak, zbudujmy sobie naszą pierwszą konstrukcję. I będzie to właśnie camping home. Szczerze mówiąc, po zbudowaniu go od razu pomyślałam o tym, że mam przecież jakieś ubrania do odebrania w jakiejś szafie. Pomyślałam, że no dobra, może tu będzie jakaś skrzyneczka, no nie spodziewam się całego wielkiego mebla postanowionego w namiocie, ale może jakaś skrzyneczka z rzeczami, coś takiego? I oczywiście nic takiego nie znalazłam. Ruszając dalej w drogę poszukiwania questów, spotkałam coś, co naprawdę mnie podekscytowało, czyli ideę dzikich koni. Szczerze mówiąc, w tym momencie byłam naprawdę mega podekscytowana tym, bo stwierdziłam, że ale super, nie trzeba tylko kupować koni, ale można też je oswoić w dziczy. I w tym momencie zapaliła mi się od razu lampka, że tak, oswojenie konia to będzie mój cel na ten filmik. I nie wiedziałam wtedy jeszcze, w jaką wielką spiralę rzeczy, które muszę zrobić, zdobyć, wkroczyłam. Oczywiście nie spodziewałam się, że to będzie tak, że od razu dostanę tutorial, dos- podejdę do konia i będzie mój, i będzie mnie kochał na zawsze. Ale nie spodziewałam się, że jak już dają ten tutorial na to, jak go oswoić, to że czeka mnie aż tak ciężka droga. Od razu oczywiście widziałam, że y, zakładka Tame jest przekreślona. No i tu pierwsze, co nam się wyświetliło podchodząc do tego konia, jest to, że nie mamy miejsca w naszej posiadłości na więcej niż jednego konia. Uważam to też za dość słaby zabieg ze strony twórców gry, ponieważ jednak w większości gier o koniach, jakie grałam, to od razu mieliśmy jakby pozwolenie na to, żeby rozszerzyć chociaż minimalnie naszą stajnię. Wydaje mi się, że nie ma nic gorszego jak tak straszne zniszczenie entuzjazmu w grze, w której tak naprawdę grają tylko i wyłącznie ludzie, którzy są mocno zajarani końmi. I tak naprawdę, tak jak już wcześniej mówiłam, jedyne o, o czym marzą, to żeby mieć te konie, szukać koni różnych maści, różnych ras i wypełniać tą swoją stajnię. Także wydaje mi się, że pozwolenie na samym starcie na chociaż jednego dodatkowego konia, żeby zmobilizować jakoś i zmotywować gracza do dalszego później rozwijania tej stajni, byłoby lepszym rozwiązaniem.
Kolejną rzeczą jest to, że te dzikie konie są naprawdę blisko naszej posiadłości i myślę, że jeżeli osoba zacznie ruszać na te początkowe questy, tak jak ja, to w stu procentach natrafi na te dzikie konie i no nie oszukujmy się, rozbudzi w tej osobie tą chęć oswojenia ich i przygarnięcia. Także jako że nie miałam możliwości oswojenia tego jednego konia, cała moja rozgrywka w tym momencie zaczęła kręcić się wokół tego, jak powiększyć tą stadninę, żeby mieć tego konia. Porobiłam sobie kilka questów i w pewnym momencie natknęłam się na kolejny problem. Otóż ta bardzo ładna pani N P C powiedziała mi, że mój koń jest brudny. No więc wchodzę w kondycję Molly i kurde widzę, no faktycznie mój koń jest brudny. No i teraz, teraz pytanie właściwie, no okej, ale co ja mam z tym zrobić? Wróciłam więc do sanktuarium, do naszego małego obozu z namiotem i pomyślałam, no, no musi tu być jakaś szczotka, no chyba musi. Nie wiem, jak długo jeździłam na brudnym koniu, no ale stwierdziłam, że nie no, kurde, muszę coś z tym zrobić. Rozglądałam się po naszym mini obozie i oczywiście nie było ani szczotki, ani żadnego węża z wodą, właściwie nic. No także stwierdziłam, że no może nie mam po prostu odpowiedniego budynku, żeby wyczyścić mojego konia. I w tym momencie zaczęłam poszukiwania, co właściwie mogę wybudować, żeby faktycznie tego konia umyć. Znalazłam dwa budynki, które przykuły moją uwagę. Było to Pasture i Small Stable. Spojrzałam jednak na obydwa i wymagały one jakichś brązowych grudek, których właściwie to na oczy nie widziałam jeszcze grając w tą grę. Tutaj oczywiście jest wersja mocno poprzecinana, ale poza kamerą bardzo mocno zwiedzałam tą wyspę i nigdy nie znalazłam tych grudek. Co było oczywiście kolejną problematyczną rzeczą, ponieważ nie wiedziałam właściwie, jak te przedmioty się nazywają. A także pomyślałam, że kurczę, jeżeli są one w podstawowych budynkach do rozwijania naszego tutaj sanktuarium, no to znaczy, że chyba powinny być gdzieś blisko i na widoku. Och, jak bardzo się myliłam. Zaczęłam więc zwiedzać bardzo intensywnie naszą wyspę, wypatrując właściwie non-stop tylko i wyłącznie tych brązowych grudek. Znalazłam nawet jakieś jaskinie i właściwie <laughs> już nie miałam zielonego pojęcia, gdzie mam jechać, żeby odnaleźć podstawowy, jak zgadywałam, przedmiot do wybudowania podstawowych budynków.
Wróciłam zatem do sanktuarium i oto one, moje brązowe grudki. Jednak najciemniej to jest pod latarnią zawsze. I w ten sposób stałam się posiadaczką sześciu z nich, a na jeden budynek, z tego co pamiętam, potrzebowałam albo dziesięć, albo piętnaście. Stwierdziłam, że koniec już samodzielnych poszukiwań, nie ma szans, żebym je znalazła sama, także zwróciłam się do wujka Google, ponieważ znałam już nazwę tego przedmiotu. Tam dowiedziałam się o pewnej skrzyni, w której, o dziwo, jest ich pełno. I dzięki temu w końcu mogłam zbudować małą stajnię. Okazało się także, że w budynku małej stajni, a raczej obok niego, jest w końcu szczotka do wyczyszczenia mojego konia. W końcu po chyba dwóch godzinach grania moja Molly będzie czysta. Czyszczenie konia także odbywa się na zasadzie małej minigierki, która polega po prostu na naśladowaniu ruchów myszki, takich jak są na ekranie. No nie powiem, byłam <laughs> bardzo zadowolona, że, że w końcu mi się to udało. I zauważyłam także, że w stajni jest opcja Swap Horse. A to oczywiście powiedziało mi, że jestem o krok bliżej do zdobycia mojego pierwszego, drugiego konia. Wróciłam się do miejsca, w którym widziałam wcześniej to stado dzikich koni i stwierdziłam, że zakradnę się do niego drugi raz. Zobaczymy, co się stanie. I ku mojemu wielkiemu rozczarowaniu zakładka Tame nadal nie jest dostępna. Niestety nadal, pomimo zbudowania całej stajni, nie ma miejsca na kolejne konie. Kolejny cel w takim razie to było zbudowanie pastwiska. Nie miałam oczywiście znowu tego samego materiału. Po długich poszukiwaniach znalazłam na szczęście blisko miasta wielkie pole, na którym między roślinami były ukryte nasze brązowe grudki. Na tym polu także ukrywało się kolejne stado dzikich koni, które też stanie się moim obiektem zainteresowań. Dla Was, jako oglądających, to mogła być chwila, ale dla mnie to były dziesiątki minut, jak nie cała godzina na poszukiwaniu i w końcu mamy nasze pastwisko. Udałam się zatem do tego drugiego stada dzikich koni, jakie znalazłam i po sprawdzeniu wielu statystyk wszystkim koniom, w końcu wybrałam tego to ogiera. No nie powiem, byłam nim niesamowicie podekscytowana. Okazało się, że wcale nie wraca on do naszego sanktuarium od razu, tylko od razu go ujeżdżamy.
Stwierdziłam, że jest to całkiem fajne rozpoczęcie i jakby poznanie tej gry i zmierzenie się z niektórymi jej wadami i zaletami. Gdy skończyłam nagrywanie tego materiału, miałam jakieś trzy godziny na Steamie i wydaje mi się, że jako ten materiał nazywa się Pierwsze wrażenia z gry, to uważam, że całkiem dużo czasu już w niej spędziłam, żeby wydać jakąś opinię. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że na pewno przede mną czeka jeszcze sporo questów, a także może jakiś mechanik. Jednak nie powiem, zerknęłam także w opinie steamowe tej gry i sporo osób mówiło, że jedną z największych wad jest bardzo krótka fabuła. Na pewno to, co sama zauważyłam, to to, że mapa jest bardzo pusta. Co w kombosie z tym, że ścieżka dźwiękowa praktycznie prawie że nie istnieje, zresztą słyszycie to w tym filmiku, ile razy wyciszam swoją muzykę i daję grze pokazać, co ma do zaoferowania, a jak często jest to po prostu moja muzyka, ponieważ w grze jest absolutna cisza. To na tej wielkiej mapie bardzo brakuje różnych ciekawszych punktów, jakichś questów pobocznych. Właściwie to po prostu jeździ się konno, skacze się przez te różne przeszkody i nic się nie dzieje. Oczywiście jest ta eksploracja jakoś tam potrzebna i zdaję sobie sprawę, że niektórym osobom samo eksplorowanie bez żadnego celu też może sprawiać przyjemność, to jednak gdy szukałam tych grudek brązowych <laughs> wcześniej, bardzo odczułam to, że właściwie jeżdżę i w sumie nie ma w tym żadnego celu oprócz poszukiwania danego materiału. Jeśli chodzi o na przykład grafikę, to uważam, że jest dość atrakcyjna wizualnie. Oczywiście postacie są dość sztywne, ale powiedzmy, że aż tak bardzo to nie przeszkadza. Jedyne, co faktycznie zauważyłam i trochę mi to przeszkadzało później, to to, że w trakcie galopu nasza postać jest niesamowicie sztywno, praktycznie się nie rusza i jedyne, co się rusza, to jej biodra. Koniec końców uważam, że cena, za jaką ta gra aktualnie jest wystawiona na Steamie, czyli to było to sto czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, jest no niestety, ale zdecydowanie za wysoka jak na tę grę. Uważam, że na pewno ta gra ma duży potencjał, ale z tego co wiem, to jest ona już na pułapie po prostu skończenia. I z tego co widziałam na Steamie, ma też dostępne D L C w postaci nowych ras, a także chyba sprzętu dla koni. No także rozumiem, że to, co w tym momencie widzimy na ekranie, to jest skończony produkt. I tak jak już mówiłam, ten skończony produkt nie jest warty swojej ceny.
Jeżeli chodzi o takie luźne poklikanie, no to tak, mogę tę grę polecić, ale zdecydowanie jak będzie na promocji. Ogólnie to chciałabym jeszcze wrócić do tej gry i nie skończyć swojej przygody na tych trzech godzinach, jakie nagrałam tutaj, aby zmontować ten filmik. I wydaje mi się, że chętnie bym zerknęła też na te D L C i czy są warte swojej ceny i może faktycznie nagrała jeszcze jakiś materiał o D L C dla tej gry, dla tej gry. No i także pomyślałam, że fajnie by było skończyć budowę naszego rancho i także może nagrać jakiś home tour i pokazać wszystkie konie, jakie może udało mi się oswoić bądź rozmnożyć. No ale zobaczymy. Aktualnie gra wróciła na półkę i szczerze mówiąc zajęłam się troszeczkę ciekawszymi tytułami z kategorii gry o koniach. Bardzo bym chciała dowiedzieć się w komentarzach, jakie są wasze opinie na temat Horse Tales. I w tym momencie chciałabym się już z wami pożegnać i bardzo podziękować, że wytrwaliście do końca mojego tak długiego materiału. Cześć wszystkim!